Dobra, jak zagrać rytm w piosence Red Hot Chili Peppers Californication? Dobra, na bębnach pan Chad Smith, wielka inspiracja dla wielu naprawdę bębniarzy. Ten wstęp, ta, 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 a to coś tam wydarza, nie? O, jest Ghost Note zagranie, to jest taki jakby taki trochę drag, coś takiego, takie jakby takie dwa uderzenia. O, myślę, nie? Tuż przed rozpoczęciem. Nie? I ten hi-hat jest tak popuszczony trochę. Czyli bez tych ozdobników, nie? Tutaj na werblu, bez tych cichych nut i tak dalej, to się Ghost Note nazywa. Ja już to tyle razy tłukę Ghost Note, trochę Ghostbuster. Właśnie o tych ozdobnikach mówiłem. Tak więc bez tych ozdobników ten rytm brzmiałby tak. Specjalnie takie brzmienie werbla dobrałem właśnie takie pał, wysokie, nie? Żeby było charakterystyczne, właśnie mniej więcej tak w miarę spójne z tą piosenką. Więc z tymi ozdobnikami już jest właśnie to, nie? Ten charakter, ta tekstura. I on jeszcze ten hi-hat popuszcza, czyli lewą nogą trochę luzuje te dwa talerze, bo ten hi-hat nie jest taki techniczny, taki, tylko ma trochę życia, nie? Super, to jest ten cały taki wow feeling, nie? I jest tak, że jest ten drag, nie? Jest normalne uderzenie werbel, ale po nim jest znowu ghost, czyli on robi jakby dwa uderzenia, robi. Potem robi tą wymiankę. No i tyle, nie? Od wolnego tempa bardzo.